W ostatnim filmie, jak rozwiązywałem ostatnie zadanie z pierwszego etapu z olimpiady, pojawił się komentarz, żebym teraz wziął olimpiadę dla juniorów OMJ. No i postaram się zrobić może jakieś zadanie. Zobaczymy, czy się uda w ogóle. Nieraz OMJ niekiedy mają dużo trudniejsze zadanie niż OM i może być tak nawet w tym wypadku, bo zawody pierwszego stopnia, no bo OM poszło mi całkiem łatwo, ok. Mamy 2024, 2025, rozwiązania są rozwiązania, ok. Aha, bo tu jest ABC, ok. Ok, takie to są zadania. Nawet nie wiedziałem, że to są tego typu zadania. W tym zadaniu pierwszym o co chodzi? Procentowa liczba poprawnych odpowiedzi w poszczególnych podpunktach. Nie, to nie chcę w takim razie robić tego ABC. Drugiego stopnia już są. No właśnie, drugiego stopnia już są. Część korespondencyjna, ok. No dobra, wyznaczyć, ale weźmiemy to pierwsze chociaż, żeby coś sobie zrobić. Fajne, fajne zadanie. No to z chęcią się jemu przyjrzę. Wyznaczyć wszystkie naturalne, że to jest pierwsza. Oczywiście jak będzie podzielne przez 3 i to przez 3, to nie będzie pierwsza, no bo cała liczba będzie podzielna przez 3, nie? Czyli jak będą 3 jedynki, to nie może być. Jak będzie 6 jedynek, to też nie może być. Jak będzie 9 jedynek, to też nie może być. I tak dalej. To te liczby odpadają, bo wtedy cała liczba jest podzielna przez 3.
Czyli odpada liczba n w postaci 3k dla k naturalnych. N nie może być 3k. Co jeszcze można zauważyć, że jak n będzie przypadki rozważyć, jak n będzie 3k plus 1 albo 3k plus 2. No dobra, no to pierwszy przypadek, niech n będzie 3k plus 1 i zobaczmy, co się stanie. Może coś się uda wywnioskować stąd. Wtedy będziemy mieć, tu jest 3k plus 1, no dokładniej to zaznaczę, to jest 3k plus 1, to też jest 3k plus 1. Zobaczmy teraz sumę. 3k plus 1 dodać 3k plus 1 razy 9. <clears throat> Czyli mamy 3k plus 9 razy 3k plus 10. Ok. Podzielne przez 3 nie jest. Ok, podejrzewam, że ona pierwsza nie będzie dla dużych k, więc trzeba znaleźć rozkład na czynniki wówczas takiej liczby. I weźmy sobie k2 albo k1, to będą 4 jedynki i 4 dziewiątki. I to można zapisać jako 1, 1, 1, 2, odjąć 1. No ok. A, to mi nic nie mówi. To mi nic nie mówi. Czy 1112 to kwadrat jakiejś liczby naturalnej? Bo jakby był kwadratem, to byśmy mieli rozkład. A weźmy k równe 2, to będziemy mieć 7 jedynek i 7 dziewiątek. To by było 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, odjąć 1. Teraz pytanie, czy 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2 jest kwadratem liczby naturalnej.
Na to pytanie bym chciał odpowiedzieć. Na to pytanie bym chciał odpowiedzieć. To może spróbujmy pomnożyć coś przez coś, żeby dało 1112. To nie będzie kwadrat. Nie będzie kwadrat, bo co jest? Dwójka z tyłu, a kwadraty nie mają dwójek z tyłu, nie? Tak mi się wydaje. 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100, 121, 13, to jest 169, 14, 196, czy ma 1, 9, 6, 4, 5 ewentualnie, ale dwójki nie będzie miał z tyłu, także to nie będzie kwadrat, to niestety nie będzie kwadrat. Więc to tak łatwo się nie rozłoży, ale nie poddaję się z pomysłem, żeby rozłożyć tą liczbę na iloczyn liczb pierwszych. Nie poddaję się, bo podejrzewam, że to da się rozłożyć. A zapiszmy 1, 1, 1, 1, 4, 0, dodać 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, odjąć 1. Coś takiego. I mamy 1, 1, 1, 1 razy 1, 0, 0, 0. Dodać 1, 0, 0, 0, 0, odjąć 1. I czy to da się jakoś fajnie zapisać? Czy to da się jakoś fajnie zapisać? Za dużo 1, 0.
I co? 1, 1, 1 da się wyjąć przed nawias, nie? 1, 1, 1, 1. To jest 9 razy 1, 1, 1, 2 plus 1. Czyli da się to rozpisać jako, no właśnie tak, już może dalej nie będziemy robić, jako iloczyn dwóch liczb. Jako iloczyn dwóch liczb. I tyle. Także nie jest to pierwsza liczba, nie? I tak samo dla k równego 2 to będzie 1, 1, 1, 1, 1, 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To też będzie tutaj tych jedynek 7 i 7 zer. Dodać dziewiątek będzie 7. Zapiszemy to tak samo jako 1, 1, 7, 7 dodać 1, 7 odjąć 1. Ogólnie tą liczbę można tak zapisać. <clears throat> Może ogólnie zapiszmy tą liczbę tak, nie? Czyli spróbujmy tą liczbę zapisać tak ogólnie, jak tu mamy 1, 1 i tu jest n, i tu jest n, to zapiszmy jako właśnie 1, n, n dodać n odjąć 1, a to chcę zapisać jako 1, n minus 1, nie, n, po prostu też n jedynek, razy 1, n 0 dodać 1 n 0 odjąć 1. No i chcę to zapisać właśnie w tej postaci 1 n 0, jak to tutaj było minus 1 i 1 n jedynek plus 1. To to jest to, to jest to. Aha, i jeszcze plus to, plus te jedynki n. To zapiszę jako dziewiątki. N dziewiątek razy 1 n minus 1 i dwójka na końcu, dodać 1 n. Czyli to da się zapisać jako 1 N <clears throat> przed nawias i tu mamy same 9 razy 1, tu jest n minus 1 plus 1, czyli to jest liczba 1, 1, 1, tu jest n razy co? No dobra, razy taka liczba 9 razy 1, n jedynek dwójka plus 1. To można sobie policzyć. I mamy jako iloczyn dwóch różnych liczb, gdy n jest większe od, gdy n jest 1, to mamy wówczas tak, 1 razy 9 razy 12 dodać 1 i to jest jedyna możliwość, kiedy to będzie liczba pierwsza, czyli 9 razy 2, 107. I 107 jest liczbą pierwszą. Tak, 109. Nie, 107 czy 109? 90 plus 18, 108, 109. 109 jest liczbą pierwszą. 109 jest liczbą pierwszą. I to jest jedyne n. Dla n większego równego 2, to możemy to przedstawić jako 11 razy jakąś liczbę dla n równego 2, dla n równego 3 jako 111 jakąś liczbę i tak dalej. No, czyli mamy jedyne jedno n równe 1, że to jest liczba pierwsza. Więcej nie ma. Także takie zadanko wleciało. Zobaczymy, czy dobrze. Jedyną taką liczbą jest równe n równe 1.